Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku programu Panorama Cafe w Radio Panorama. I kolejny program realizujemy oczywiście w częstochowskiej restauracji Przystanek Obiad. Naszym gościem dziś jest pan Robert Kowalczuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dyrektor częstochowskiego Żaka, czyli Liceum i Szkoły Policealnej, jeżeli się nie mylę.
Częstochowie. Dzień dobry.
W Częstochowie, dokładnie. Panie dyrektorze, na początek chciałbym, żebyśmy porozmawiali właśnie na temat edukacji samego Żaka. To jest szkoła, która jest znana w Częstochowie. Z czego jest znana?
Znana jest z tego, że prowadzimy liceum, prowadzimy też szkoły policealne i prowadzimy też szkoły policealne jednoroczne, które jakby też dają taką możliwość rozwoju. Jest to szkoła, w której w trzy lata możemy zrobić liceum. To jest dla osób, które kończą szkołę na przykład zawodową i mogą sobie uzupełnić o wykształcenie licealne i mogą też potem zrobić sobie w dwa lata szkołę policealną i mieć tytuł technika. Także to też jest taka możliwość, ale też mogą sobie zrobić maturę.
Taki mamy moment teraz chyba bardzo ważny dla tych wszystkich szkół licealnych czy policealnych, może też troszeczkę, czyli rekrutacja. No bo jesteśmy przed wakacjami, już zaczynamy powoli myśleć o tym, co dalej z naszą edukacją. Wrzesień już coraz bliżej, chociaż jeszcze się nie skończył ten poprzedni rok, no ale teraz jest ten moment wyboru.
No jest moment wyboru. Generalnie można powiedzieć, że liceum daje nam możliwość tylko wykształcenia średniego, a technikum czy te policealne kierunki pozwalają nam na uzyskanie tytułu technika i uzyskanie konkretnego zawodu. Także licealiści, którzy już odebrali świadectwa, albo myślą, że zdali maturę, albo zdali tą maturę i myślą o studiach, albo myślą już o jakimś zawodzie konkretnym, bo jednak, jednak liceum nie daje nam w pełni takiej możliwości i robią coś w szkole policealnej.
To powiedzmy pokrótce, co oferuje szkoła Żak.
My oferujemy takie cztery kierunki stałe, czyli technik informatyk, B H P, administrację, florystykę. Także tutaj w tym, w tym klimacie jakby i w tych aspektach wprowadzamy młodych ludzi na rynek, a to są kierunki, które y, mają duże jakby zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o rynek w ogóle w Polsce, nie tylko w Częstochowie.
No właśnie, bo to chciałem zapytać, czy ten rynek częstochowski jest przygotowany, rynek pracy oczywiście, na przyjmowanie właśnie takich absolwentów, którzy skończą takie kierunki, o których Pan wspomniał.
No oczywiście, że rynek częstochowski jest wąski i trudny.
Jest trudny.
My mamy też słuchaczy z różnych części tutaj Częstochowy i obrzeży. Także kończąc tutaj technikum, można jakby szukać pracy w innym mieście czy w innym województwie. To też daje tą, tą możliwość.
Wiadomo, że jak mamy lat trzynaście i idziemy do gimnazjum, teraz już nie będzie tego, teraz już jest szkoła, szkoła ośmioletnia, czyli jak będziemy kończyć nawet ośmioletnią szkołę, to do końca nie wiemy, idąc, czy chcemy iść do liceum, czy chcemy iść do technikum, a w połowie drogi też jakby dochodzimy do wniosku, że może by warto coś zmienić. I tak naprawdę ta szansa, która jest, czyli skończenie sobie w dwa lata technika, pozwala nam na to, żebyśmy mogli mieć tytuł jak technika.
Pan powiedział bardzo ważną rzecz a propos gimnazjów, których już nie będzie. No nie sposób nie zapytać dyrektora placówki edukacyjnej, czy reforma edukacji, ta, która jest, jest dobra, trafiona, czy lepiej było zostać przy tym, co było, czyli przy gimnazjach?
Panie Łukaszu, trudno to ocenić. Ja myślę sobie, że czas nam jakby zweryfikuje. Zobaczymy, jak będzie w kwestii rozłożonego czasu wdrażania tych wszystkich programów i pomysłów, bo może się okazać, że jednak powrót do tych ośmioklasowych szkół podstawowych będzie czymś trafionym, a może się okazać, że jednak będzie tak samo jak z gimnazjami. Pamiętam, jak wchodziła, wchodził pomysł i wdrażanie gimnazjów. Wszyscy byli wtedy też bardzo mocno sceptycznie nastawieni i przeciwni gimnazjom.
No ci, co, ci, co protestowali wtedy przeciwko likwidacji ośmioklasowych szkół podstawowych i wprowadzeniu gimnazjów, dzisiaj też protestują przeciwko likwidacji tych gimnazjów. Mamy trochę taką kuriozalną sytuację, tylko chodzi tutaj chyba o to, że to jest burzenie jakiegoś systemu edukacyjnego. No i przede wszystkim, mimo tych obietnic pani minister Zalewskiej, że nauczyciele pracy nie stracą, no już dzisiaj wiemy, że przy likwidowanych szkołach polecą po prostu ze swoich nauczycielskich stanowisk w, w szkołach danych.
Polecam oczywiście, bo tego się jakby nie da uniknąć. Patrząc na perspektywę całej Polski, to będą miejsca, w których jakaś grupa nauczycieli zyska pracę, a w innej części Polski po prostu będą dużo większe jakby redukcje etatów. Ja, by, ja jestem zwolennikiem tego, żeby oceniają, ocenić sytuację dopiero z perspektywy czasu. Tak samo jak, tak jak mówię, jak gimnazja, pamiętam y, sprzeciw, ja też do końca nie byłem takim zwolennikiem gimnazjów i zastanawiałem się, jak będą wdrażane i jak to będzie wszystko wyglądało, a jednak po latach to doposażenie, ta edukacja tych szkół powodowała, że ci młodzi ludzie jednak jak chcieli, to się uczyli. Oczywiście, jak w każdej szkole i w każdym etapie swojego życia i rozwoju, jak ktoś dojdzie do wniosku, że jednak nie chce kontynuować edukacji i ją przerwie, albo będzie podchodził do niej tak bardzo na luzie, to zawsze będzie szukał jakichś innych rozwiązań.
Bo mówiono o tym, że gimnazjum jest taką przechowalnią tak naprawdę pomiędzy podstawówką a tą szkołą średnią.
To znaczy powiem panu tak, z punktu widzenia takiego emocjonalnego, bo często prowadziłem różnego rodzaju zajęcia warsztatowe z młodzieżą czy z dziećmi, dziećmi szkoły podstawowej czy gimnazjalistami. To jest czas, w którym oni dość szybko jakby są przerzucani. To sześć lat jednak jest takim elementem zżycia się. Potem te trzy lata to jest bardzo krótki czas. Łatwiej jest, kiedy wszyscy przechodzą z jednej grupy wiekowej do gimnazjum i to jest dalsza część tej klasy. Gorzej jak jest składana jakby część grupy i są nowi ludzie. I zanim oni się zintegrują, patrząc z punktu widzenia czysto tylko i emocjonalnego, to już muszą się rozstawać, bo zaraz będzie element, etap liceum, który też jest takim krótkim etapem, ponieważ zbieramy się i w połowie już hamujemy, bo liceum kończy się w trzeciej klasie i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie się emocjonalnie związać.
Nie ma chyba takiej, nie ma chyba też takiej stabilizacji. Ci ludzie młodzi nie, nie, nie do końca mogli ją wtedy odczuwać. Natomiast co jest też istotne, to chyba w mniejszych miejscowościach było to łatwiejsze, dlatego że tam jednak, no nie tak jak w, w dużych miastach, typu Częstochowa chociażby, gdzie faktycznie można było iść do podstawówki w jednej dzielnicy, do gimnazjum gdzieś tam dalej. Jednak w małych miejscowościach ci ludzie mogli się zdecydowanie lepiej zintegrować ze sobą, bo to jednak ma mniejsze środowisko.
Tak, bo oni, oni wtedy kończyli dziewięć lat, tak naprawdę, bo sześć i trzy. Czyli dziewięć lat ze sobą chodzili i byli bardziej zintegrowani. Potem ta integracja jakby nie...
No chyba że liceum mieliśmy w danej miejscowości, część ludzi także chodziła.
Tak, o, też, też, dokładnie. Ale tych liceów nie ma tak dużo w takich miejscowościach, bardziej w dużych miastach. I ten przeskok dla nich, jak z nimi często rozmawiałem z gimnazjalistami, był dość duży, bo jednak bycie i takie zaklimatyzowanie się w tej swojej grupie i nagle przeskoczenie do liceum czy do technikum jest takim okresem, w którym się trzeba było odnaleźć. I nie zawsze potrafiły się te osoby odnaleźć, a w momencie pierwszej klasy, drugiej klasy, a trzecia już było koniec, także w sumie to bardzo szybko jakby przelatywało i przechodziło.
Czyli teraz może będzie szansa na tą integrację zdecydowanie lepszą. No zobaczymy. Reforma edukacji coś pewnie przyniesie.
Ja myślę, że z punktu widzenia takiego emocjonalnego, to ja jestem dobrej nadziei, że to jest.
To pewnie tak.
Z punktu widzenia edukacyjnego zobaczymy, jak to będzie wszystko się wdrażało, jak te programy wszystkie nauczania będą jakby kontynuowane i wprowadzane.
Szkoda tylko ludzi, którzy stracą pracę. Bo to na to musimy też patrzeć w taki sposób.
Tak, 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 tak. To jest też prawda. Tutaj ma pan rację.
Zobaczymy, jak będzie reforma edukacji już przyklepana, że tak powiem, takie Państwo słyszą, jesteśmy w restauracji, przystanek obiad, już przygotowywane są obiady, dlatego efekty dźwiękowe w tle, w tle mamy. To tak przyklepana została już reforma edukacji, więc już wiadomo, że, że ona, że ona będzie.
Mniej teraz o edukacji, troszeczkę o wizerunku chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali. Mieliśmy w weekend w Częstochowie bardzo fajną imprezę, Dzień Samorządu, Dni Samorządu Terytorialnego i między innymi koncert Trzy Dźwięki Komedy. W świat poszła informacja o tym, że no, Częstochowa muzyką stoi. Dla wizerunku Częstochowy to jest chyba bardzo, bardzo fajna rzecz.
Y, tak.
Bo mieliśmy tutaj gwiazdy no, formatu y, muzyki światowego niemalże. Leszek Możdżer, e, między innymi także Marysia Sadowska.
Ja myślę, że takie y, działania y, robione jakby mm, z punktu widzenia takiego wizerunkowego i takiego przekazu i komunikatu y, budują na pewno większą jakby atrakcyjność i wiarygodność tego, że to miasto jakby żyje na zewnątrz. Y, Bo to pokazuje też światu, że potrafią do takiej małej miejscowości jak Częstochowa przyjechać takie gwiazdy światowe i potrafią jakby koncertować, że trochę zmienia się, to też jest, myślę sobie, ważne, zmienia się ten obraz Częstochowy taki typowo pielgrzymkowo-religijnej w taką też kulturę troszeczkę innego wydania.
No właśnie, bo chciałem, żebyśmy, żebyśmy tutaj też o tym dwa zdania powiedzieli, bo oczywiście Jasna Góra, klasztor Ojców Paulinów na Jasnej Górze jest dumą Częstochowy i tak będzie było i jest i będzie oczywiście zawsze i Częstochowianie są na pewno dumni z tego, że Częstochowa, że miasto jest znane właśnie z tej perspektywy. Natomiast taka rzecz, która się pojawia i w internecie można o tym przeczytać na wielu forach i jak się spotykamy z ludźmi z innego miasta oczywiście, to też często tak jest, że pada, yy, ktoś mówi, że jedzie do, do Częstochowy i pada pytanie, czy jedziesz do Częstochowy, czy na Jasną Górę. Bo bardzo często ludzie przyjeżdżają tylko na Jasną Górę i jakby zapominając o tym, że tu jest jeszcze miasto.
Ym, Właśnie ja zawsze ubolewam nad tym, że to jest takie rozdzielone.
Bo jeżeli jedziemy do Krakowa, to nie jedziemy tylko na Wawel. Mamy też wiele innych rzeczy. Tutaj też jest co zwiedzać, co zobaczyć.
Jest, bo wiadomo, że jest Jura Krakowsko-Częstochowska, którą można spokojnie odwiedzić i zobaczyć.
Jura, ale też samo miasto.
Samo miasto też, oczywiście. E, To działanie jakby samorządowców w kierunku pokazania, że w tym mieście też kultura jakby istnieje i się rozwija, e, jest fajnym, e, fajną płaszczyzną do kontrastu religijnego. I ja myślę, że e, osoby, które jakby w tym kierunku e, kierują e, tutaj miastem, e, dobrze wyczuły ten moment, że można to tak fajnie jakby połączyć, bo to nie jest tak radykalny e, kontrast, który jakby rzutował bardzo w dwie strony, tylko może on so-, ze sobą jakby fajnie współgrać, bo religijność i kultura taka na wysokim poziomie, bo to już są kultura jest w, taka z, z wyższej półki, powoduje, że jakby przyciągnie też takie osoby, które chętnie przyjadą posłuchać, zobaczyć i będą też kojarzyć Częstochowę z taką częścią.
No to jest chyba ważne, żeby właśnie miasto było też kojarzone, bo jest kojarzone właśnie z Jasną Górą, ale żeby miasto jako miasto samo w sobie też Dobrze się kojarzyło i, i było fajną atrakcją turystyczną.
Znaczy wie pan, ja myślę, że przede wszystkim to jest istotne, że trochę wyodrębniliśmy się tą właśnie tym wydarzeniem i przypuszczam innymi wydarzeniami y, od połączenia nas tylko jako Częstochowa Jasna Góra. Bo do tej pory właśnie tak jak rozmawiamy, byliśmy bardzo mocno synchronicznie, tak symbiotycznie połączeni z Jasną Górą i praktycznie nie było wiadomo, czy Częstochowa to jest jeszcze miasto, czy to jest tylko jakby taki wizerunek na zewnątrz Jasna Góra. Przez to powoduje, że trochę się wyodrębniamy i jak się wyodrębnimy, to będzie tak jak z Krakowem, że będzie Wawel i będzie Kraków. Czyli te dwie rzeczy nie muszą ze sobą rywalizować i walczyć, tylko mogą świetnie współgrać.
Bo ile przyjeżdża zorganizowana, czy przychodzi zorganizowana grupa pielgrzymów na Jasną Górę, kierują się głównie tylko na Jasną Górę, no to mamy nadzieję, że ci, którzy przyjadą sobie na weekend do Częstochowy chociażby właśnie na Jasną Górę, to troszeczkę tego miasta zobaczą, bo to jest miasto piękne, gdzie wiele rzeczy można zobaczyć, jest wiele ciekawych miejsc.
No ja myślę, że ja myślę, że ten plac w ogóle, który tutaj został stworzony, też był może z perspektywy patrząc y, czasu, też taką, takim elementem, który miał dążyć do tego, żeby w tym mieście, właśnie w tym sercu, no bo jednak ten plac jest jakby takim sercem, on jest pustynią i wszyscy na niego narzekają, ale do takich imprez, które gdzieś są otwarte, które, które pozwalają na koncerty, pozwalają na zbiórkę ludzi, jest rewelacyjnym miejscem do tego, żeby promować blisko Jasnej Góry, czyli ktoś, kto przychodzi na pielgrzymkę, może też przyjść i posłuchać takiej muzyki.
Bo taka troszkę. Ja nie przez przypadek zapytałem o ten, o to budowanie wizerunku poprzez tego typu imprezy, właśnie jak tą, którą mieliśmy w minioną sobotę, no dlatego, że na Facebooku, na wielu innych portalach i na forach ludzie skrzykiwali się, umawiali się, ludzie z Warszawy, z Krakowa, z Katowic, na to, żeby właśnie przyjechać do Częstochowy, na ten koncert konkretny. Więc to jest też właśnie szansa na promocję miasta, tego typu imprezy, bo ci ludzie przyjeżdżają z daleka. Ja akurat sam tuż przed koncertem, bo też, też, też na nim byłem, ale tuż przed koncertem byłem w Katowicach. Wracając pociągiem do Częstochowy, połowa pociągu, połowa pasażerów to byli ludzie, którzy jechali właśnie na ten konkretny koncert. A pociąg zawsze jest mocno obsadzony pasażerami, więc no to pokazuje, że to zainteresowanie tego typu wydarzeniami w Częstochowie jest. I chyba jak najwięcej tego typu imprez. Ostatnio mieliśmy także galę bokserską w, robioną przez jedną z większych telewizji, co też pokazuje, że Częstochowa ma dużą szansę na promocję.
Mhm. Tak, ale też trzeba popatrzeć na to, że dzięki temu młodzi ludzie, którzy wyjeżdżają, właśnie kończąc szkołę średnią, wyjeżdżając za, W Polskę, mogą być w jakimś stopniu nie tyle dumni, ale przyznawać się do tego, że w moim mieście takie elementy się dzieją, że nie odcinają się od tego, że jestem z Częstochowy i wyjechałem, studiuję i już jakby jestem y, rodowitym innym człowiekiem, tylko przyznają się do tego, że w moim mieście taka uroczystość, taka impreza czy takie wydarzenie ma miejsce.
Najpiękniej to by było, gdyby ci młodzi ludzie nie wyjeżdżali z Częstochowy, ale tutaj to już jest rola władzy, żeby postarać się o to, żeby oni tutaj mogli zostać. Czyli miejsca pracy, większe pieniądze przede wszystkim za pracę, którą wykonują, bo w Częstochowie idealnie nie jest i, i my o tym doskonale wszyscy wiemy. Czasami mam wrażenie, że miejska władza o tym zapomina.
No możliwe, że tak jest, bo jak patrzymy na to, co się dzieje, to tak szeroko, szeroko rozumiana sytuacja trochę nas jakby zastanawia i przeraża.
Bo fajnie jest przyjść na koncert, fajnie jest otworzyć jakiś fragment drogi, czy coś tam, jakąś wstęgę przeciąć, ale no, to nie jest wszystko czym, to, czym żyją, czym żyją mieszkańcy. To jest tutaj potrzebne wiele innych aspektów, głównie właśnie yy, ta yy, praca przede wszystkim, większa wypłata. I tutaj pytam yy, jako psychologa, jako specjalistę yy, od, od tego, co gdzieś w naszej duszy siedzi. Yy, często tak jest, że chyba właśnie uciekamy no, gdzieś, gdzie, gdzie szukamy lepszego życia, yy, a w Częstochowie jakoś tak wiele osób nie może, nie może go znaleźć i to się nie zmienia niestety od lat.
No wie pan, to jest najistotniejsze poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa mamy wtedy, kiedy te podstawowe potrzeby mamy zaspokojone, a jedną z nich jest możliwość jakby zabezpieczenia się takiego materialnego. I to jest ważna rzecz. Jeżeli to będzie, to też będziemy szybciej i chętniej zostawali, wracali i jakby budowali dalsze części rozwojowe, ponieważ kultura to jest już jakby szczyt najwyższy, <laughs> ale zawsze ważne jest tak, taką wisienką na torcie.
Ale kultura jest takim deserem tak naprawdę, ale to główne danie to musi być, ale to główne danie to musi być to, yy, gdzie egzystujemy tak naprawdę na co dzień w mieście, więc właśnie miejsca pracy, większe, większe wypłaty dla mieszkańców, yy, którzy, tu, którzy tutaj są i będą chcieli zostawać.
Bez poczucia bezpieczeństwa, czyli tych podstawowych potrzeb yy, niezaspokojonych, nie będziemy tutaj zostawać. To niestety tak jest.
Ale mamy nadzieję, że to się w Częstochowie zmieni. Częstochowa pod różnymi aspektami będzie nam się rozwijać. Na koniec jeszcze dwa słowa o sporcie. Częstochowa stała zawsze żużlem, siatkówką, no była mekką, stolicą polskiej siatkówki. Piłka nożna też na, na wysokim poziomie była, później troszeczkę nam to gdzieś uciekło, ale teraz tak, żużel jest Ekstraliga, Włókniarz Częstochowa, piłka nożna ogromny sukces, po ogromnej pracy przede wszystkim właścicieli Rakowa Częstochowa, piłkarzy, no i tej wierze kibiców przede wszystkim w ten sukces, że, że on jest. Mamy pierwszą ligę dla Rakowa w kolejnym sezonie. O A Z S-ie szkoda trochę gadać, bo yy, no, piękna historia, która została po prostu zatłuczona i pogrzebana żywcem niemalże.
Ale
Wizerunkowo średnio.
<laughs> wizerunkowo średnio, to prawda. Ale jak patrzymy na różne sytuacje w życiu, to często jest tak, że coś, co upada, no bo Raków też pięknie kiedyś był na szczycie i spadł bardzo, bardzo, bardzo.
Nie aż takim.
No, ale spadł i jakoś się odbudował. To też wiemy, że wszystko tworzą ludzie i to kwestia jest tego, jacy ludzie będą chcieli jeszcze pracować i odbudowywać to, co tak naprawdę w Częstochowie było bardzo istotne. Tu mówimy o A Z S-ie. Ale ja jestem zawsze dobrej wiary i wierzę w to, że wcześniej czy później wróci to, co było, tylko oczywiście powoli, takimi małymi szczeblami.
Musielibyśmy tutaj wrócić do tematu pieniędzy, o których mówiliśmy wcześniej. Ja pamiętam kiedyś, dawno temu, ktoś w A Z S-ie Częstochowa powiedział, że my nie będziemy finansowo, jeżeli chodzi o A Z S, nie będziemy finansowo w Częstochowie tak mocni jak Jastrzębie, jak Bełchatów, bo my nie mamy kopalni, my nie mamy kominów. I trochę tak to wyglądało przez lata, że jak był jakiś sukces sportowo, to organizacyjnie trochę to gorzej wyglądało, sponsorów nie było. A Z S Częstochowa w ostatnich latach borykał się no, przede wszystkim z brakiem funduszy, z brakiem pieniędzy. Jak nie ma pieniędzy, to w sporcie dzisiaj profesjonalnym tego rozwoju i sukcesów nie będzie. O tym doskonale każdy, każdy wie. No i teraz tylko pytanie, czy jeżeli będziemy jako A Z S Częstochowa, A Z S będzie ligę niżej, to czy ci sponsorzy, których nie było w Plus Lidze, pojawią się teraz? Czy będzie szansa na odbudowę tego profesjonal-, tej profesjonalnej siatkówki? Nie nam to oceniać, nam przyjdzie poczekać na to tak naprawdę.
Tak, ale wracając do żużla, mieliśmy podobną sytuację, też dostaliśmy, też spadliśmy i też podnieśliśmy się trochę.
I tym optymistycznym akcentem myślę, że możemy zakończyć dzisiejsze spotkanie. Robert Kowalczuk, psycholog, specjalista do spraw public relations, no i dyrektor Częstochowskiego Żaka. Był dziś gościem programu Panorama Cafe. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
A Państwu życzymy oczywiście ciepłego i słonecznego dnia. Przypomnę, że nasz program realizujemy w częstochowskiej restauracji Przystanek Obiad i widzimy się oczywiście już za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia.